Tak wygląda moja sylwetka po 6 dniach na redukcji. Wiadomo, że tutaj dużo nie można oczekiwać po takim krótkim czasie i raczej zmiany mogą być co najwyżej kosmetyczne. Tak to wygląda w innym świetle. Tutaj jestem akurat w łazience i tak to wszystko wygląda. No, też widać, że jest troszkę tej masy mięśniowej. Jeżeli chodzi o mój pierwszy posiłek, to po prostu jest to kawa z mlekiem. Uwaga, przez te 5 dni udało się zrobić 92 km. Dzisiaj sobie zresetuję i zobaczymy, ile dzisiaj zrobię. Dobra, lecimy. Ogólnie dzisiaj też zaplanowałem sobie trening siłowy i też chciałem zrobić około 30 km na rowerze. Na razie udało się zrobić 16 km. Kolejny mój posiłek to takie grahameczki z kawą, z serkiem śmietankowym i z lekkim serkiem wiejskim. To wszystko miało tyle kalorii. Szybkie, smaczne i proste. I o to właśnie chodzi. Ja się najadłem, ale ktoś chyba coś chce ode mnie. Mówię o tobie. Nie udawaj już, że nie wiesz. Później poszedłem z mamą zrobić trening na półmaraton, żeby ją motywować, wspierać. Masz zrobić 10 km dzisiaj?
Tak, koniecznie. No i zaczynamy.
Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj!
Nie poddawaj się! Dumna jesteś, że przebiegłeś tyle kilometrów?
Tak.
Gratulacje. To teraz możesz zjeść. Tu ci przygotowałem schabowe z ziemniakami.
Dobra, no widzisz, to super.
Moim kolejnym posiłkiem były takie ziemniaki ze schabowym i do tego ogórki kiszone. Zjadłem troszkę więcej tych ogórków, obok mnie był jeszcze słoik, także bez kombinowania, prosto, smacznie i przyjemnie. Następnie musiałem wrócić do domu, także musiałem zrobić więcej tych kilometrów. Na razie udało się zrobić 31 kilometrów, ale jeszcze dzisiaj pójdę na siłownię, także pewnie będzie jakieś 35 km plus trening siłowy. Udało się zrobić. Jeśli chodzi o mój ostatni posiłek, to taki makaron z twarogiem, jogurtem, z taką przyprawą do twarogu i naprawdę dosyć szybko się to robi, jest to naprawdę smaczne i bez kombinowania. I tak wyglądał mój dzisiejszy dzień, 2,5 tysiąca kilokalorii i jeszcze dobiłem 11 tysięcy kroków.